Cześć wszystkim. Dzisiaj trochę tak na niezbyt miło, przeziębienie, aczkolwiek witam. O, mam nadzieję, że wszystkim święta super ekstra minęły. Oczywiście um, powiem tak, rzadko kiedy bywam na portalach i łatwiej się w inny sposób to robi niż nagrywa. Zapraszam do subskrypcji mojego konta. Oczywiście nowe materiały będą za niedługo, jak się trochę lepiej poczuję. Mam nadzieję, że będzie na wesoło. <clears throat> Więc zapraszam do komentowania. O, mam nadzieję, że będzie zdrowo, podstawa. I powiem tak, wiele rzeczy pod kątem mm, koronawirusa choćby nie podoba mi się, ale starajmy się zachować spokój, bo to, co się dzieje, jest niezbyt zdrowe. Więc miłego wieczoru wszystkim życzę. Super e, humorów. Oczywiście zdrowia jeszcze raz to, co najważniejsze. Dobranoc.